Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prasowym dotyczącym podpisania umowy NDA pomiędzy Grupą Azoty SA, Grupą Azoty Puławy i PKN Orlen. Na dzisiejszym wydarzeniu witam pana Karola Rabendę, wiceministra w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Dzień dobry. Witam pana Tomasza Hinca, prezesa zarządu Grupy Azoty SA. Dzień dobry, panie prezesie. Witam pana Marcina Kowalczyka, wiceprezesa zarządu Grupy Azoty SA, prezesa Grupy Azoty Puławy. Dzień dobry. Witam pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu PKN Orlen. Dzień dobry. Witam panią Iwonę Waksmundzką-Olejniczak, członka zarządu do spraw strategii i zrównoważonego rozwoju PKN Orlen. Dzień dobry. Witam członków zarządu Grupy Azoty Puławy. Witam pana Michała Moskala, dyrektora Biura Prezydialnego Prawa i Sprawiedliwości. Witam pana Michała Mulawę, wicemarszałka województwa lubelskiego.
Witam pana Sławomira Starca, szefa gabinetu politycznego Ministerstwa Aktywów Państwowych. Dzień dobry. Witam oczywiście przedstawicieli mediów, zarówno tych z Państwa, którzy są z nami tutaj na miejscu w Grupie Azoty Puławy, jak również tych z Państwa, którzy oglądają nas za pośrednictwem transmisji online. Dzień dobry. Szanowni Państwo, a teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu PKN Orlen. Dzień dobry.
Panie ministrze, panie prezesie, panie i panowie prezesi, szanowne media. Już od lat 90. był pomysł konsolidacji polskich zakładów nawozowych. Oczywiście to był pomysł. Jak to zawsze bywa, niejednokrotnie pomysły nie zawsze się realizuje. W 2010 roku Orlen przejmował powoli firmę Anwil i w 2010 również była propozycja z Puław o koncentracji Puław i Anwilu. Były już prowadzone w 2010 rozmowy, ale te rozmowy nie przyniosły żadnego efektu. Do tych połączeń po prostu nie doszło. Później powstała Grupa Azoty. Grupa Azoty dokonała połączeń korporacyjnych, ale tak naprawdę nie doszło do połączeń biznesowych, bo chcąc, by doszło do tych połączeń biznesowych, musiałoby to również przejść przez grupę Anwil. Również musiałaby być grupa Anwil przejęta. I dziś wracamy do tej koncepcji. Mamy szansę dokonać koncentracji, połączenia przez grupę Orlen. Dlatego podpisaliśmy list intencyjny rozpoczynający etap badań w zakresie akwizycji grupy Azoty Puławy. To jest bardzo ważna chwila dla Puław, bardzo ważna chwila dla Azotów i to jest zdecydowanie wzmocnienie tej gałęzi działalności. Orlen posiada bardzo duże doświadczenie w zakresie przejmowania firm, w zakresie inwestycyjnym, w zakresie wzmacniania firm. Również paręnaście lat przejęliśmy w ten sposób Anwil. To była firma praktycznie bankrutująca. Dziś firma Anwil bardzo dobrze funkcjonuje, działa, inwestujemy, ale również jest tam rozwijana bardzo mocno petrochemia.
Chcemy być stabilni na rynku i musimy być stabilni na rynku w tych trudnych czasach. I w tych trudnych czasach trzeba dokonywać konsolidacji poszczególnych branż. Zrobiliśmy to w sektorze ropy i gazu. I przez to połączenie dziś możemy stabilizować sytuację na rynku. Dziś mamy zdecydowanie silniejszą pozycję. Dziś możemy bardzo mocno reagować, tak jak reagujemy. Choćby nawet do funduszu zamrożenia cen gazu dopłacamy 14 miliardów złotych, by stabilizować ceny gazu. Cały czas generalnie też stabilizujemy ceny, jeżeli chodzi o klienta cennikowego. Co miesiąc prowadzimy obniżki gazu w tym zakresie. Również stabilizujemy sytuację, jeżeli chodzi o paliwa, produkty petrochemiczne. Dziś, jeżeli mówimy o paliwa, jesteśmy krajem, gdzie jest jedna z najniższych cen, jeżeli chodzi o paliwa. Tylko dlatego, że dokonaliśmy fuzji, dokonaliśmy połączeń, jesteśmy grupą zintegrowaną, zdecydowanie mocniejszą i silniejszą, by reagować. Dlatego również w sektorze nawozowym potrzebna jest stabilizacja. Jesteśmy naturalnym integratorem tej stabilizacji. Orlen jest gwarantem stabilizacji. Jesteśmy wręcz naturalnym, to co podkreśliłem przedtem, powiedziałem, integratorem. Ponad 20 lat również mamy doświadczenie na rynku nawozowym. Bardzo mocno inwestujemy również na rynku nawozowym. Bardzo mocno inwestujemy w petrochemię. Nasza strategia to 320 miliardów inwestycji. Inwestycji w polską gospodarkę, inwestycji w bezpieczeństwo Polaków. I również chcemy inwestować tu właśnie w Puławach. Ale te wszystkie fuzje i połączenia również muszą być wykonywane z tak zwanym spokojem społecznym. Wszelkie fuzje, które do tej pory dokonał Orlen, dokonały się poprzez spokój społeczny, poprzez dialog z pracownikami. I tak samo planujemy tą fuzję przeprowadzić na zasadzie spokoju społecznego i dialogu. Zależy nam na utrzymaniu kompetencji, zależy nam na rozwoju tej firmy. Mamy środki finansowe, mamy zdecydowanie większe możliwości, by stabilizować sytuację, jeżeli chodzi o nawozy. Mamy doskonałe doświadczenie w zakresie wydobycia gazu, w zakresie handlu gazem. Mamy doskonałe doświadczenie w zakresie petrochemii, rozwoju petrochemii. Inwestujemy w petrochemię. Część petrochemii wchodzi w skład nawozów.
Oczywiście przystępujemy dziś do badania. Sądzę, że te badania pokażą, że idziemy w dobrym kierunku. Chciałbym ten proces przeprowadzić do końca roku, ponieważ trzeba szybko reagować, trzeba doprowadzać do stabilności, trzeba mieć spójną i lepszą ofertę sprzedaży. I taką ofertę mamy, to nie tylko nawozy, to paliwa, to gaz, to oleje. Zdecydowanie będziemy mieć lepszą ofertę, szczególnie dla nas, dla polskich rolników. Ale oczywiście zobaczymy, jak w kwestii badań i jakie do końca kierunki wybierzemy. W każdych procesach konsolidacji liczą się synergie. I tu widzimy bardzo duże synergie. Synergie technologiczne i operacyjne, bilansowanie surowców wewnątrz grupy, synergie sprzedażowe, wspólna polityka sprzedaży, sieć dystrybucji, logistyka, wspólne zarządzanie magazynami, ale również inne synergie w zakresie badań, rozwoju, w zakresie rozwoju, mówiąc o rozwoju, myśląc o inwestycje. W ogóle całe zarządzanie zdecydowanie w Orlenie wygląda na zasadzie zarządzania segmentowego. Nie mogą każde sobie aktywa same działać. To jest zarządzanie centralne wszystkich aktywów, wszystkich surowców, wszystkich półproduktów, całego rynku zbytu w kraju i za granicą. I to segmentowe działanie pozwala jeszcze bardziej dynamicznie rozwijać się grupie Orlen. Jeszcze może parę słów o sytuacji. Szanowni Państwo, dziś sytuacja w całej Europie bardzo mocno i na świecie bardzo mocno dotyka producentów nawozów. Nie jest to w żadnym wypadku spowodowane zarządzaniem. Jest to spowodowane sytuacją, jaka jest w zakresie niestabilności, jeżeli chodzi o ceny gazu. To jest sytuacja wynikająca z porozumień stambulskich, które dają możliwości Rosji handlowania nawozami w Europie i na świecie, gdzie jesteśmy zalewani tanimi nawozami. To jest bardzo niekorzystna sytuacja dla całego rynku nawozowego w Polsce i na świecie. Również my jako Orlen sprzedajemy gaz, ale nie możemy wybiórczo traktować poszczególny biznes. Sprzedajemy gaz i odnosimy się do cen indeksowanych na giełdach. I nie możemy z tym nic zrobić. Ale poprzez procesy konsolidacji liczymy na synergie, które dadzą nam możliwości stabilności w cenach, stabilności w procesie produkcyjnym i stabilności w całym procesie zarządzania łańcuchem od węglowodorów aż po produkt końcowy i zarządzania tak naprawdę rynkiem i obniżania kosztów naszych produktów, by szerzej dotrzeć do klienta i by utrzymać ten rynek, by nie stracić tego rynku. Nie tylko rynku w Polsce, ale i rynku europejskiego. Musimy integrować się, konsolidować się, byśmy mogli utrzymać rynek, bo nawozy to nie tylko biznes. Nawozy to również bezpieczeństwo żywnościowe Polski, nawozy to bezpieczeństwo rolników i to jest tak zwana stabilizacja również w produkcji rolnej. Bardzo dziękuję panu prezesowi za zrozumienie tej sytuacji, bo pan prezes doskonale, jak nieraz rozmawiam, zdaje sobie z tego sprawę, że silniejsza grupa może zdecydowanie sprawniej zarządzać i kwestią logistyki, i kwestią surowcową, i kwestią półsurowców. Zupełnie ma inną wyporność finansową, by móc stabilizować tą sytuację. Jest to dobre dla Puław, jest to dobre dla całej grupy, jest to dobre dla naszego całego kraju i bezpieczeństwa żywnościowego naszego kraju. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję. A teraz proszę o zabranie głosu pana Tomasza Hinca, prezesa zarządu Grupy Azoty S.A. Zapraszam, panie prezesie.
Dzień dobry, szanowny panie ministrze, szanowni państwo. To szczególny moment w historii polskiego przemysłu chemicznego. Zainteresowanie wyrażone przez PKN Orlen Grupą Azoty Puławy, chęć akwizycji tej spółki dowodzi jej wartości i dużego potencjału rozwojowego tej spółki tutaj zlokalizowanej w tym miejscu w Puławach na Lubelszczyźnie. Grupa Azoty Puławy to ważna, ważna część Grupy Azoty. To producent nawozów azotowych, kaprolaktamu, melaminy, produktów, które w istotny sposób zależą od cen surowców. Jesteśmy na początku procesu który w dniu dzisiejszym został rozpoczęty podpisaniem umowy o zachowaniu poufności. Jesteśmy przed badaniem due diligence i przed procesem negocjacji. Jak powiedział pan prezes Daniel, jest zarysowany pewien horyzont czasowy, w którym będziemy ten proces realizować. Orlen to silny partner biznesowy, partner, z którym mamy bardzo wiele relacji biznesowych od wielu lat, partner sprawdzony, z którym współpracujemy z powodzeniem, jak powiedziałem, na wielu, na wielu rynkach, wzajemnie od siebie kupując i sprzedając różne produkty. Trwająca wojna w Europie, agresja Rosji na Ukrainę, zawirowania na rynku surowcowym, zawirowania na rynku półproduktów chemicznych oraz rosnące, stale rosnące wymagania regulacyjne w Unii Europejskiej pokazują, jak istotna i ważna jest transformacja klimatyczno-energetyczna, która musi się dokonać we wszystkich przedsiębiorstwach produkujących chemię na terenie Unii Europejskiej. Grupa Azoty chce produkować nadal w Polsce, tutaj na terenie Unii Europejskiej, by móc prowadzić procesy produkcyjne efektywnie, by móc oferować produkty konkurencyjne, innowacyjne, musi się transformować. Oczywiście proces transformacji ujęty w naszej strategii projektem Zielone Azoty to nie tylko transformacja energetyczna, czyli nie tylko zielona energia, ale również transformacja produktowa i transformacja organizacyjna. Te wszystkie aspekty, o których mówiłem, czyli wojna, regulacje, zawirowania wywołane przez agresywną Rosję nie tylko na polach bitew, ale również na rynkach europejskich, powodują, że potrzeba transformacji przyspieszyła. Grupa Azoty musi prowadzić tę transformację zdecydowanie szybciej i musi zapewnić swoim zakładom zieloną energię w szybszym horyzoncie czasowym. Mam nadzieję, że rozmowy, które prowadzimy, będą konstruktywne. Wierzę w to, bo te rozmowy z PKN Orlen zawsze są konstruktywne, szczere, często, często niełatwe, trudne, ale tak to bywa w biznesie, że obie strony starają się dbać o dobrze pojęte interesy własnych organizacji, bo zarządy stoją na straży interesów organizacji. W związku z tym wierzę w to, że te konstruktywne rozmowy będą prowadzone W dialogu, z szacunkiem i zakończą się sukcesem. Chcemy nadal produkować chemię w Polsce, chcemy nadal produkować tworzywa, chcemy nadal produkować innowacyjne produkty, które będą odnosiły sukcesy na rynkach nie tylko w Europie, ale i na całym świecie, tam gdzie spółki Grupy Azoty mają również swoją siedzibę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A teraz proszę o zabranie głosu pana Karola Rabendę, wiceministra w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, panowie prezesi, panie prezes. Ja może zacznę od tego, że chciałbym podziękować panom prezesom, bo nie wszyscy pewnie wiedzą, albo nie zawsze jest to podkreślane, bo pan prezes Obajtek to i Grupa Orlen słynie z zapewnienia stabilności na rynku gazu i paliw, ale my, jeśli chodzi o nawozy, to też mamy się czym pochwalić, bo chyba jako jedyni w Europie prowadziliśmy przez cały okres kryzysu produkcję nawozów i ta stabilność dostępności do nawozów w Polsce była mimo tych wszystkich zawirowań, o których mówili panowie prezesi. Zarówno grupa Azoty, jak i Anwil wchodzący w skład grupy Orlen produkowały, produkują i będą produkowały w Polsce nawozy, bo o to nam chodzi, żeby przemysł chemiczny, nawozowy, petrochemiczny był w Polsce, rozwijał się, budował się, żebyśmy byli też pod tym względem niezależni w Europie, nie tylko od warunków ekonomicznych, ale też pod tym względem własnościowym. Bez polskich nawozów, bez polskiej produkcji bylibyśmy dużo słabsi, zwłaszcza biorąc pod uwagę wydarzenia ostatnich miesięcy, w zasadzie już ponad kilkudziesięciu miesięcy można powiedzieć, bo co warto podkreślić, wojna na Ukrainie rozpoczęła się wcześniej niż w lutym 2021 roku, bo 22 roku, bo jak dobrze pamiętamy, wojna z Europą, z zachodnim światem rozpoczęła się kilka miesięcy wcześniej właśnie agresją energetyczną, tak to możemy nazwać. Wszyscy pamiętamy sierpień, wrzesień, kiedy Rosja zakręcała kurki z gazem. Miało to wywołać właśnie osłabienie gospodarek europejskich, w tym podmiotów takich jak Grupa Orlen czy Grupa Azoty. To była presja ekonomiczna, którą Rosja chciała wywrzeć na Europie, a zwłaszcza na takich krajach jak Polska. I trzeba tu podziękować, bo dzięki determinacji panów prezesów naszych spółek my tą agresję w sensie ekonomicznym wytrzymaliśmy, odparliśmy i mam wrażenie, że wychodzimy z niej dużo mocniejsi.
Jeśli chodzi o Ministerstwo Aktywów Państwowych, to my właśnie jesteśmy Ministerstwem Aktywów Państwowych. My chcemy, żeby polskie spółki się rozwijały, żeby rywalizowały na świecie, żeby mogły zapewniać miejsca pracy oraz bezpieczeństwo gospodarcze i choćby to również w kontekście żywnościowym bezpieczeństwo produkcji, tak żeby polscy rolnicy mogli się rozwijać, mogli rozwijać swoje gospodarstwa. Także my też reagujemy aktywnie na zmieniające się uwarunkowania ogólnoświatowe. Wojna pokazała, jak istotny jest gaz, jak istotna jest stabilność w produkcji chemicznej w Polsce i my właśnie reagujemy na takie sytuacje. Wiemy, że jeśli chcemy rozwijać te podmioty, to musimy postępować w sposób elastyczny, aktywny, zmieniać te wszystkie uwarunkowania tak, żeby ten rozwój przebiegał bez zakłóceń. Także ja jeszcze raz serdecznie dziękuję panom prezesom, życzę powodzenia i owocnych rozmów. Wierzę w to, że nasze spółki poza tym, że czasami rywalizują, konkurują ze sobą na różnych rynkach, umieją współpracować dla dobra wspólnego, dla dobra Polski. Także dziękuję jeszcze raz i powodzenia.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Michała Moskala, dyrektora Biura Prezydialnego Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to dzisiejsze spotkanie, które rozpoczyna ten projekt, ma kilka wymiarów, bo jesteśmy w bardzo trudnym czasie. To jest ten czas, o którym wspominał pan minister, czas wojny, który bardzo mocno wpłynął na rynek chemiczny, ale to jest też czas bardzo często nieodpowiedzialnej polityki Unii Europejskiej, która też bardzo mocno wpływa na to, co się dzieje chociażby właśnie tutaj w grupie Azoty. I to przedsięwzięcie, które dzisiaj się rozpoczyna dzięki odpowiedzialności panów prezesów, to jest przedsięwzięcie, które pokazuje, że rząd Prawa i Sprawiedliwości potrafi dotrzymywać obietnic, bo to, co obiecywaliśmy, to to, że będziemy budować silną polską gospodarkę. Gospodarkę, która jest po pierwsze silna, ale po drugie nie zapomina o człowieku. I to jest to przedsięwzięcie, które tutaj się zaczęło. To przedsięwzięcie, które ma trzy wymiary, czyli po pierwsze ten wymiar gospodarczy, budowania silnych zakładów, jeśli chodzi o produkcję nawozów azotowych, ale budowania też przecież silnej grupy Azoty, bo te środki, które potencjalnie mogą pochodzić z tych transakcji, o których dzisiaj zaczynamy mówić, pomogą przeprowadzić transformację grupy Azoty.
To po drugie jest wymiar społeczny, czyli to, o czym wspominał pan prezes Daniel Obajtek, czyli te wszystkie fuzje, które przeprowadzała grupa Orlen dotychczas, przechodziły w konsensusie społecznym. One były realizowane w taki sposób, że gwarantowały pracownikom to, że nie będzie się to odbywało ich kosztem. I tak również będzie się działo w tym wypadku. Ten proces, który tutaj się zaczynamy, ma się dziać przy udziale strony społecznej. I po trzecie ten aspekt lokalny, bo mamy przecież też świadomość, jak wygląda Lubelszczyzna, jak mało jest tutaj ciągle tych silnych zakładów przemysłowych. I ten zakład w Puławach jest właśnie takim miejscem, które z punktu widzenia lubelskiej gospodarki jest szczególnie ważny. Jest zakładem z historią, tradycją i jest jednym z tych motorów napędowych dla Lubelszczyzny. Dlatego musimy walczyć o to, żeby ten zakład miał przed sobą jak najbardziej świetlaną przyszłość. A ta wspólna strategia, którą przyjmują panowie prezesi, ten pomysł na to, jak to realizować, który jest realizowany w porozumieniu, który pokazuje, że spółki z udziałem Skarbu Państwa, spółki Skarbu Państwa, Ministerstwo Aktywów potrafią realizować strategie, które są dobre dla Polski i dobre dla spółek, które wzmacniają je, wzmacniają ich pozycję zarówno w Polsce, jak i na rynkach międzynarodowych, ale też są realizowane z odpowiedzialnością za ludzi i za nasz kraj. I za to bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, tym wystąpieniem kończymy dzisiejszy briefing prasowy. Bardzo dziękujemy, że byli dziś Państwo z nami. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.